Cześć widzowie, witam was w nowej grze na Roblox My Singing Brainrots. Jest to połączenie dwóch najpopularniejszych gier w Robloxie, czyli Grow a Garden, sadzenia roślin i czekania, i Steal a Brainrot, kradnięcia petów, chyba. <laughs> No dobra, więc zaczynamy. Bierzemy sobie tu jajko, bo chyba na tym to polega. No i chyba się sadzimy jajko. Wykluwanie to 5 sekund, więc nawet fajnie. Dobra, 5 sekund, 5 sekund i coś jest. Wykluć. Dobra, i co to będzie? Wow, ale duży cappuccino. Cappuccino, wow, 3 na sekundę. Zobaczcie, widzowie, jaki piękny cappuccino, który tańczy. To jest indeks. On nie był chyba najsłabszy, ten był najsłabszy. Dobra. To jeszcze mogę, to jeszcze to biorę. I to też biorę. Dobra. I sadzę. I to też sadzę. I dobra. I co nam dropnie? Co nam dropnie? To już mi się podoba. Co to jest? I tu też. Tung, tung. Tung, tungi. Dwa tung, tungi, widzowie. Dwa tung, tungi mi dropły. Czemu tu nic nie ma fajnego, takiego tragicznego fajnego? O, jest, jest, jest najgorszy. Dobra, może... Wow, jakiś dobry. Może ja będę tu stawiał w miarę obok siebie, nie? Dobra, 5 sekund, 5 sekund. 5 sekund i moja farma tu rośnie w siłę. Rośnie w siłę moja farma. I co to będzie? Oby cappuccino. Jest cappuccino. On daje 1 na sekundę. On daje 3 na sekundę. Cappuccino jest dobry. Dobra, mam 500, to ja już chcę coś lepszego niż to najgorsze. Nie, najgorsze znowu. O, jest to, jakiś złoty. To pewnie złoty pet po prostu będzie. 5 sekund. Dobra, i będę miał złotego peta chyba. Złoty pet, złoty pet. Ile będzie dawał złoty pet? Złoty pet. Cappuccino złoty, 9. Ja cię kręcę, on jest najlepszy. 1000. 1000 mam. Znowu biorę to też. Bo to jest fajne. I o, 1000! Nie stać mnie! Nie, widzowie, 5 robuxów muszę wydać. Jest, biegnę. Biegnę. Jest! Co to jest tu? To nie wiem też, czym się różni. Jakiś diament. To jeszcze inny niż złoty. Wow, tung tung. A, on jest tragiczny. Ale diament! Cappuccino, cappuccino oby drop. Jest cappuccino, jest cappuccino. Czemu tylko 9? Wali tyle, ile ten. Ale ten jest jakiś mały, a ten jest duży. Dobra, podoba mi się ta gra, podoba mi się. Dobra, 1000 mam. To może coś tu będzie, no. Bo na razie to nic tu nie ma.
1400 mam. Dobra, no czekamy, czekamy, może coś fajnego zaraz zróbnie. O, rzadkie jajko, rzadkie jajko, nowe jajko, nowe jajko. No i to biorę i ustawiam tutaj. Rzadkie jajko, 10 sekund. Dobra, to będzie coraz więcej trwało, a ja biegnę po kolejne rzadkie jajko. Dobra, jest jakieś epickie jajko, mnie nie stać. Jest jakiś dobry, żeby był. Lalka! Czemu lalka? To jest 15 na sekundę. To jest ten... Nie pamiętam, jak on się nazywa, ale... To jest żaba w oponie, żaba oponowa, okej. I jest cappuccino. Cappuccino też jest fajne. No i ten to jest jakiś badziew, to ja go nawet nie chcę chyba. Epickie jajko. Muszę mieć epickie jajko, widzowie. Muszę mieć epickie jajko. Jest epickie jajko. Epickie jajko. A tu jest złote rzadkie. Co jest lepsze? Nie wiem, biorę epickie jajko. Ale epickie jajko się dużo będzie robić, no właśnie. To nie wiem, pewnie tamto było lepsze i pewnie mnie oszukali. Dobra, mam już trzeci poziom, nie wiem czego, ale fajnie. Rzadkie jajko, rzadkie jajko, rzadkiego jajka chcemy czy nie chcemy? Chcemy rzadkie jajko w sumie. Jak ja mam tung-tungi, to tung-tungi może będą jakieś słabsze niż to. Sadzimy, wow, co to jest? 250 tysięcy. Jajko anioła, legendary, widzowie, no to musimy do tego dojść. Może nie w tym odcinku, ale wow, co to było? Widzieliście to, widzowie? Dobra, dobra. No i czemu same cappuccino mi dropi? O, tu jest dobre. Tu musi być coś lepszego niż cappuccino. Jest garam! Ile daje garam? 5 tylko. Garam jest tragiczny. Prawie gorszy od cappuccina. No ale tung tung jest gorszy jeszcze. To tung tunga wywalam młotkiem. <laughs> Wszystkie tung tungi wywalam młotkiem. O. Jak ja mam je sprzedać? Albo coś z nimi chociaż zrobić. Ja nie chcę ich mieć tutaj cały czas. Epickie jajko. Czekaj, może coś lepszego tu jest niż epickie jajko. Bo epickie jajko to mi garama dało, co 5 daje. To epickie jajko mi tragicznie dało. No nie, nic mi nie dało tak naprawdę. Dobra, biegniemy, widzowie. Biegniemy, bo tam widzę, że coś tu jest. Czy jest to sprzedanie Brainrots? Nie. O, ale tu coś było też fajnego. No nie, nie. Okej. Kartonowa bombox. Kartonowy bombox. Większe szanse na uzyskanie mysz w pobliżu swoich jajek. Większa szansa na wszystko. Biorę. Świetne.
No i jeszcze, wow. Skąd ty to masz? Czy to jest garam? Garam. No, gościu ma fajnego garama. Ciekawe, ile jego garam daje. Czemu tu wszyscy są tacy dobrzy? A ja jestem taki tragiczny, widzowie. Sprzedam. Sprzedam, sprzedam. Wow, jak to jest fajne. Dużo daje. Gdzie jest moja? Tu, twoja działka, moja działka. I daję tu. O, wow, szansa większa, szansa większa i dropię Ramara. Ramar 11 na sekundę. Wow. Ramar. Ramar jest dobry. Mam 10 tysięcy prawie. Nie, nie stać mnie na to za 10 tysięcy. Dobra, jakieś epickie jajko. Ja tu czekam, żeby mi tu brało, bo to dalej trwa. 10 tysięcy chcę i będę czekał na tą legendarne jakieś jajko najlepsze, no. Bo na razie to tutaj tragedia jest. Nic nie dropi fajnego. Tylko garam fajny. I ram... Nie, to jest ramar. To ramar fajny. I garam słaby. No i cappuccino to już jest tragiczne. To cappuccino wywalam. Cappuccino, cappuccino, cappuccino. Nie wiem, to cappuccino też chyba wywalam. Chociaż nie, cappuccino jest lepsze od tego nawet. To nie wywalam. I idę sprzedać. Sprzedać cappucciny wszystkie. To tam jest, tak, zgadza się. Okej, i sprzedaję. Wow, będę bogaty, jak sprzedam. A, mogłem kliknąć sprzedaj wszystko. Oczywiście tego nie zrobiłem, nie wiadomo dlaczego, ale okej. Dobra, tu coś jest, tu coś jest. To jest na pewno to. Epickie jajko. Musimy czekać. No i co teraz, widzowie? No wcześniej brałem takie podstawowe jajka, gdzie dropiłem i tung-tungi. Ja teraz prawie płomieniowe jajko mogę wziąć. Co tu mamy? No wiedziałem, że tu jest coś darmowego. Wiedziałem, widzowie, co to jest? A, to jest to słabe, to nie wiem, czy to chciałem. Może dropnie najrzadszy. Co jest najrzadsze? To mi wygląda jak Bombardilo Krokodilo, który był tam. Więc może go dropnę. <laughs> Trafię go, trafię go. Nie, cappuccino! Nie, cappuccino mi trafiło się. Dobra, to on też jest słaby, to go też wywalam. Cappuccino mi dropnęło. Dobra, no widzowie, no ja tu mam 4 pety tylko, to co ja z tym robię? No, to ja to tragicznie jakoś robię.
O! Nie, 5000, nie ma szans. Rozbójnicze jajko chociaż mam. I tu nie ma już rozbójniczego jajka. Dobra, ile? Tu daję. Minuta. Jak? Dobra, widzowie, muszę otworzyć to. O, ma dużo szczęścia. Wow, szczęście rośnie, szczęście rośnie, widzowie. To tu będzie najlepszy. To otworzę to i kończę odcinek, widzowie, bo żeby nie był za długi, ale ta gra jest świetna, świetna jest ta gra, tak. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej tej bardzo fajnej gry, gdzie zbieramy o takie ramary, które dają 11 na sekundę. No tak, no co, znowu jest to najlepsze to jajko anioła. No i nie wiem. Nie wiem, jeszcze muszę czekać, czekam, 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 czekam. Ten gościu tutaj, co on ma? O, to ten. Bombardilo Krokodilo. I mały, i jeden gigantyczny. Czemu ja mam takie małe, a on ma takie duże wszystkie? O, dobra, dobra widzowie, kibicujcie mi. Czekajcie, bo tu szczęście się ładuje, widzę szczęście tutaj cały czas rośnie. Ale ja nie mam co czekać. Robię skok, skok, skok i otwieram jajko. Dobra, i co to jest? Tralare, tripi, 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 co to jest? On jest najlepszy jakiś, duży tripi, 40 na sekundę. No widzowie, wiedziałem, że tripi będzie taki dobry. I on jest jakoś daleko, prawda? Tak. Więc dobra, kończymy z takim tańczącym tripi, widzowie. I dajcie znać w komentarzach, czy chcecie więcej odcinków z tej oto fajnej, ale to fajnej gry. I pa.